Witam Państwa bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W kolejnym naszym odcinku zapraszam Państwa do przesłuchania mojego programu, moich wypowiedzi. Dzisiaj będziemy mówić na temat wpływu złych istot na naszą wolę. Czy rzeczywiście nasza wola jest silniejsza od działania i sił, jakie mają na nas złe obce istoty, czyli zły duch, szatan, jak inaczej ludzie nazywają demon. Otóż z niektórych orędzi, które przeczytałam w swoim życiu, wygląda na to, że zły duch jest potężniejszy niż wola ludzka i dlatego potrzebne są nam pewne zabezpieczenia. I dzisiaj chciałam na ten temat porozmawiać z Państwem, bo żeby człowiek wiedział, na co może liczyć w swoim życiu i czy rzeczywiście jego wola jest tak potężna, bo spotykam się w swoim życiu i w rozmowach, i w różnych wywiadach, jak słucham, że to człowiek kreuje swoje życie, że to człowiek ma taką siłę, że jego wola jest tak potężna, że może pokonać złego ducha. Otóż będziemy na ten dzisiaj temat rozmawiać. Każdy z nas, jako dziecko Boże, jako człowiek wierzący, doświadczył działania Ducha Świętego w swoim życiu. Ja nie muszę o tym mówić i przypominać na pewno wielu osobom, bo wielokrotnie na pewno w waszym życiu czuliście siłę działania Ducha Świętego, jak światło, które przychodzi z góry i które oświeca nas w dążeniu do Boga, w dążeniu do tej Bożej mądrości, nie ludzkiej, ale tej Bożej. Chociaż i ludzka mądrość jest wspierana też przez Ducha Świętego. I co ciekawe i co interesujące, że tak jak szybko rozprzestrzenia się Duch Święty, jest dla śmiertelnego człowieka nie do pojęcia. Duch Święty nazwany jest często parakletem w Biblii i poprzez moc Boga pochłania wszystkie dusze pokornych dzieci Bożych w swoich sercach. Tak też zły duch będzie podążał wszędzie tam, gdzie Duch Święty jest obecny. Silniejsze uderzenie zawsze będzie na dzieci Boże, na tych, którzy działają pod wpływem Ducha Świętego, niż na tych, którzy żyją według ducha tego świata.
Zły duch jest potężniejszy rzeczywiście niż wola ludzka, a jednak jest on bezsilny w stosunku do tych dzieci Bożych, które całkowicie Bogu ufają. Zaufanie Bogu jest tak wielką siłą, że nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić. Niestety dzisiejszy człowiek, współczesny człowiek bardziej ufa sobie, jakimś tam środkom współczesnym, medycznym, technicznym, zabezpieczeniom finansowym niż Bogu. I dlatego staje się bardzo łatwo i szybko ofiarą złych duchów. Właśnie złych istot, które zaczynają sterować tym człowiekiem i przejmują nad nim totalną władzę. I dlatego co należy zrobić? Co należy robić w życiu, żeby uniknąć totalnej klęski? Żeby nie paść ofiarą tych demonicznych istot. Złemu duchowi zawsze będzie przyświecał jeden cel, a mianowicie zwodzenie człowieka. Zwodzenie dzieci Bożych na jakieś manowce, sprowadzenie na drogę nieprawdy i kłamstwa. Od zarania wiadomo, że szatan to wielki oszust. Będzie wykorzystywał obecną w duszy pychę, aby przekonać człowieka, że jego wadliwe rozumowanie może mu dyktować na przykład, co jest dobre, a co złe. Ofiara szatana uwierzy, że kontroluje swoje własne przeznaczenie i dlatego też jej wiara, którą w niewielkim stopniu może jeszcze posiadać, zepchnięta zostanie na drugi plan. Wolność sumienia może prowadzić słabe dusze do odrzucenia istnienia Boga, prawdziwego Boga. Inne dusze, które przyjmują istnienie Boga, dopuszczą, aby ich osobisty punkt widzenia dyktował im ich własną interpretację tego, kim Bóg jest, jak Bóg reaguje na grzeszników. Tak czy tak, odrzucą oni autorytet Boga na rzecz tego, co sami chcą wierzyć, w co sami chcą wierzyć. Ich pycha doprowadzi konsekwencji do ich upadku. Niestety diabeł jest bardzo, ale to bardzo przebiegły i powie takim duszom: czyń, co mówi ci twoje sumienie, czyń, co ci dyktuje twoje serce i przekona je, aby dały mu pierwszeństwo przed Słowem Bożym. O jak łatwo daje się wtedy takiego oszukać, manipulować takim człowiekiem, który z powodu grzechu pada ofiarą takiego oszustwa. A Jezus mówi nam zupełnie coś innego. Aby decydować o tym, że my sami wiemy więcej o Bogu niż On.
Że my wiemy więcej niż jest zawarte w tym, co On nauczał. Przecież nauki Jezusa są bardzo jasne i dokładne i są one zawsze obowiązujące. I to wszystkich, bez znaczenia, jakiego kto jest stanowiska, jakie podnosi godności, przynosi godności w Kościele. Jeśli ktoś nie potrafi zaufać Słowu Boga, to nie potrafi go też i prawdziwie kochać. To za sprawą właśnie naszej wolnej woli my stanowimy, postanawiamy, w co wierzyć. Ale człowiek, który przekręca Słowo Boże, aby dopasować je całkowicie do własnego punktu widzenia na temat Słowa Bożego, tak aby to odpowiadało na przykład jego własnym potrzebom, jest to człowiek, który ulega pokusie diabła. Istot demonicznych, istot nie z tej ziemi, które go prowadzą. On wchodzi na jego teren. Wszędzie tam, gdzie jest Słowo Boże podtrzymywane, diabeł będzie czatował, aby pochłonąć dusze, które cenią sobie swoje własne poglądy i opinie ponad Słowo Boga. Każdy człowiek, który pozostaje niezłomny wobec prawdy, stanie wobec straszliwych prób ze strony oszusta, który nigdy nie ustanie w swoich wysiłkach, aby ludzi zwodzić na manowce. Także więc wszędzie tam, gdzie Duch Święty rozpościera swoje skrzydła, zły duch będzie mu deptał po piętach na każdym kroku. Bezwzględny, sfrustrowany, zdeterminowany, dręczyć będzie te dusze, które zostały pobłogosławione mocą Ducha Świętego. Nie spotkacie złego ducha, który by usiłował na przykład manipulować duszami, które już przyciągnął na swoją stronę, bo on już ich nie potrzebuje. Człowiek, który kocha Boga, podąża za Słowem Bożym, jest narażony w sposób o wiele więcej, o wiele bardziej na to, żeby ten duch walczył o niego najusilniej. Nigdy też nie wolno wierzyć, że jesteście wystarczająco silni, aby oprzeć się takim atakom na waszą wiarę, kiedy jesteście atakowani, ponieważ każdy z nas, ludzi grzesznych, jest grzeszny, jest grzeszny, jest słaby. I jako grzesznicy, chyba że regularnie oczyszczamy się w sakramencie pojednania, my zdradzamy Boga. Bo nie będziemy nigdy wtedy wystarczająco silni, aby wytrzymać nacisk, by się nie wyprzeć Boga. I dlatego tutaj nam nigdy, ale to nigdy Nie wolno zapomnieć, że Jezus zawsze nas ostrzegał, że my znajdujemy się w środku takiej ogromnej, ale to wielkiej duchowej bitwy wszechczasów. Tylko najbardziej sprawne i najsilniejsze i najczystsze dusze będą mogły ją przeżyć bez szwanku. Natomiast ci, którzy dali się zmanipulować, ci, którzy ulegli wszelkiego rodzaju światowym pokusom i na przykład tej tendencji, że ty kreujesz swoje życie, ty wiesz, tobie serce dyktuje, tobie sumienie mówi, co masz robić, czy masz uwierzyć w słowo Boga, czy nie. I idziesz to są wszystko kłamstwa. Dlatego nie dajmy się zmanipulować. Idźmy do Boga tą drogą, która jest dla nas wyznaczona, którą nam pokazał Jezus Chrystus podczas swego życia, przez całe swoje życie. I ta droga jest jasno napisana w Ewangelii, pokazana nam i poprzez Jego wielkie cierpienie, Jego uniżenie, Jego pokorę, czyli śmierć na mękę i śmierć na krzyżu, wtedy jesteśmy w stanie zrozumieć, jak mamy my postępować. Bo Jezus dał nam przykład, począwszy od rozpoczęcia swojej drogi, czyli sakramentu chrztu. On nie musiał być <laughs> ochrzczony, a jednak pokazał, że należy zrobić wszystko, co człowiek powinien zrobić. I dał nam przykład rozpocząć od sakramentu chrztu i potem kontynuować wszystkie znaki łączności z Bogiem, żeby otrzymać tą siłę i moc Ducha Świętego do walki z złem, do walki z demonami, do walki z szatanem. Bo niestety sami z siebie jesteśmy bardzo, ale to bardzo słabi. I tylko dzięki pomocy Bożej, dzięki pomocy z góry Ducha Świętego my będziemy mieć moc pokonać wszelkiego rodzaju pokusy, wszelkiego rodzaju podstępy i oszustwa. I nigdy nie ulegniemy kłamstwu, na przykład kłamstwu manipulacji, która do nas płynie ze środków masowego przekazu, która nam będzie ciągle, ciągle gdzieś pokazywana jako prawda. Oczywiście dzieci Boże i te dzieci Boże, które nie są prowadzone, które są prowadzone, przepraszam, z Ducha Świętego, nie ulegną temu, a te, które są prowadzone przez demoniczne istoty, bardzo łatwo dają się nabierać. Niektórzy mówią, jest takie powiedzenie, że człowiek jest jak woda, daje się nabierać. No oczywiście taki przeciętny człowiek, który nie ufa Bogu, który idzie własną drogą, który wybiera to, co się jemu wydaje, że jest jemu wygodne, ale tak naprawdę to idzie na zatracenie. Jest taka równia pochyła do tego, żeby spaść na same dno. Dlatego w tym strasznym czasie, w tym takim czasie próby dla nas, tego wielkiego resetu, tych wszystkich różnych rzeczy, którymi nas będą teraz straszyć i już straszą nas, No, następna teraz idzie fala strachu związana z wojnami, z przewrotami, z chaosem. Oczywiście to będzie, ale dla dzieci Bożych, które ufają Bogu, nie powinno to być nic strasznego. My powinniśmy żyć dalej swoim życiem, robić, co do nas należy, z miłością, modlić się, wierzyć, że Bóg jest z nami i zaufajmy Bogu. Nie bójmy się, nie płaczmy po nocach, nie oglądajmy tych programów, gdzie nam pokazują wszelkiego rodzaju broń, czy jakieś tam przegrupowania wojska i tak dalej. Pamiętajcie, że tym światem sterują złe siły i tak naprawdę to oni sobie robią takie manewry, taką wojnę swoją, którą chcą przeprowadzić. No i oczywiście chcą doprowadzić do depopulacji świata i będą używać wszelkich możliwych środków do tego. Nie będą wśród nich przebierać, wszystkie możliwe, cała broń będzie użyta. Kiedy, to my jeszcze dokładnie nie wiemy, ale najpierw muszą napędzić i nakręcić w ludziach strach. I to czy to będzie teraz, czy to będzie później, no kiedyś to będzie i kiedyś dojdzie do wielkiego jakiegoś resetu, ale to będzie sprawa złożona, będzie trochę rozwleczona w czasie, będzie się ona powoli nakręcać. Ale my, dzieci Boże, mamy być silni. Mamy być silni, napełnieni Duchem Świętym, Duchem wiary, nadziei i miłości, że Bóg jest z nami. Owszem, mamy robić pewnego rodzaju jakieś przygotowania, na przykład takie, żebyśmy nie zostali bez chleba na przykład, czyli możemy sobie zrobić jakieś zapasy z jedzenia. Mamy teraz dużo takich różnych programów w internecie survivalowych. Zachęcam Was do tego, żebyście tam zajrzeli. Niektórzy byli na tyle właśnie rozsądni, że kupili sobie pewnego rodzaju książki o tym, jakby przygotować się na trudne czasy w sposób taki niedrastyczny, nie wykupywać całych marketów, gdzieś później to jedzenie wyrzucać, bo się popsuje. Nie. Starać się mieć jakiś pewien zapas, taki żelazny, który można ciągle wymieniać na jakieś tam nowe produkty, a te poprzednie zjeść. Tylko kupujcie takie produkty i zaopatrujcie się, które Wy konsumujecie, jecie, używacie, które lubicie. Nigdy nie kupujcie czegoś, bo może się tam kiedyś przydać, ale ja tego nie lubię. Będą kupować ludzie kaszę, której nie jedzą i jakąś tam gryczaną albo jakąś jęczmienną, chociaż to są dobre pokarmy, ale jak nie jedzą, no to będzie się psuła albo jakieś robaki się tam zamnożą i tak dalej. Więc słuchajcie, kupujmy sobie to, co jest dla nas potrzebne i co możemy zużyć w naszej kuchni. Tak, jak już jest tam, kończy się termin, starać się to zużyć, potem następny dokupić, tak żeby zawsze był jakiś zapas, tak przynajmniej na pół roku, żeby było co zjeść. Pamiętajmy, że w czasach trudnych będziemy mogli, <laughs> daj Boże, żebyśmy mogli chociaż raz dziennie zjeść. To by było cudownie.
Ale teraz póki co, no to ludzie się przyzwyczaili, że jedzą 3 razy dziennie, ale to nie jest konieczne. Możemy jeść 2 razy dziennie, możemy jeść raz dziennie, jak ktoś nie tyje potem i nie je ogromnych ilości jedzenia. Ale starajmy się żyć już w tej chwili jakoś tak skromniej, żeby nie wyrzucać niepotrzebnie jedzenia. Dodam jeszcze, że teraz będziemy mieć spotkanie w najbliższym czasie z 19 na 20 lutego i potem za miesiąc, też w tym samym czasie, w marcu, 19 na 20 marca, dla tych chętnych, którzy będą chcieli zamieszkać z nami w naszej enklawie, w naszej osadzie i gdzie będziemy robić jakieś przygotowania też dla tej naszej grupy tych ludzi, którzy będą chcieli tworzyć z nami wspólnotę stołu, wspólnotę modlitwy, bo będzie to grupa ludzi modlących się i którzy wierzą i ufają Jezusowi Chrystusowi, gromadząc się pod Jego krzyżem, że On roztoczy nad nami swoją opiekę. No i będziemy w ten sposób mogli zapewnić też wspólnie jeden drugiemu jakąś pomoc. Pomoc, wiadomo, świadczącą miłość dla tego drugiego człowieka, miłość bliźniego, kiedy człowiek jest w potrzebie. I dlatego zapraszam też chętnych, którzy się jeszcze zastanawiają, czy przyjechać na nasze takie spotkanie. Jest to próba dla ludzi, którzy myślą poważnie o tym, żeby mogli w takim miejscu przenocować, zobaczyć, czy się nadaje dla ich potrzeb, dla ich odbioru, żeby mogli tam skorzystać ze wspólnego stołu, porozmawiać, podyskutować, nawet jakieś indywidualne rozmowy odbyć, bo czasami są różne sytuacje życiowe i nie każdy tak może na forum publika mówić o swoich sprawach, więc zresztą też nie będzie za wiele czasu, więc zawsze można będzie ze mną na drugi dzień umówić się i porozmawiać. Mamy w sobotę takie wykłady intensywne, a potem mamy w niedzielę już rozmowy i dyskusje na ten temat i prywatne też. Także jeszcze powiem Wam o jednym bardzo takim ciekawym zdarzeniu, nie zdarzeniu, ale tym, że jestem w trakcie pisania książki. Piszę książkę, drugą część, można powiedzieć, z survivalu, o prawdzie. Będzie to książka, no, o prawdzie to już wiele rzeczy żeśmy słyszeli, ale no, dość kontrowersyjna, może jeszcze bardziej niż ta moja książka poprzednia, Survival dla wierzących w obliczu końca czasu. Będzie to książka, która pisze o prawdzie, w której będę pisać i piszę już o prawdzie, która wyzwala. Droga wolności wiodącej do nowej ziemi.
Tam postaram się i staram się w tej chwili, bo jestem w trakcie pisania, opisać wszelkie trudne, ale bardzo trudne sprawy, które się wokół nas toczyły i toczą. I to tak naprawdę jest za to odpowiedzialny, bo my często oskarżamy człowieka, drugiego człowieka, a okazuje się, że ten świat był kreowany <laughs> przez inne istoty niż ludzi na ziemi, tych ziemskich ludzi. I dlatego warto by było, żebyście taką książkę kiedyś przeczytali w swoim życiu. Jak zostanie już wydana, wydrukowana, to ja Wam o tym powiem, gdzie można ją będzie nabyć. Poza tym w tej chwili jesteśmy na tropie zakładania naszej fundacji, która będzie wspierać wszystkich dyskryminowanych, wiadomo z jakiej przyczyny, tych przyczyn jeszcze będzie kilka, ale wiadomo, że będzie to chodziło o ucisk i my będziemy się starali tych ludzi w jakiś sposób chronić. Będziemy potrzebowali też Waszej pomocy. Oczywiście ja mówię i apeluję do tych ludzi, którzy chcą nas wspierać w naszych inicjatywach dla ludzi dyskryminowanych. Dlatego będziemy prosić Was o pomoc też finansową. Jeśli już zaistnieje taka fundacja i będzie istniało konto, to Wam to konto dostarczymy, żebyście nas wsparli tak i finansowo, nie tylko duchowo, ale i finansowo. Także zachęcam Was do tego. I ponieważ troszkę będę zajęta teraz przygotowaniami, zresztą już <laughs> jestem zajęta na to spotkanie, więc może nie dziwcie się, że będzie mniej takich programów, ale potem znowu wznowimy i będzie ich coraz więcej. Będziemy mówić o tych wszystkich sprawach, które nam bolą, leżą nam na sercu, ale które możemy w jakiś sposób ominąć, czy wyprostować w swoim życiu, czy jakoś uspokoić się wewnętrznie. A tymczasem życzę Państwu spokojnych dni, mimo tego, że się szykuje wokół nas jakiś chaos. Oddajcie to wszystko Panu Bogu, starajcie się mieć czystą duszę. Ja mówię w tej chwili do dzieci Bożych, ja nie mówię do dzieci ludzkich, które są daleko od Boga i nie chcą do Niego wrócić, więc to jest ich sprawa. Ale ja mówię do Was, dzieci Boże, bracia i siostry moi, żebyście się przygotowali, byli zawsze przygotowani na czysto, żeby można było w każdej chwili spotkać się z Bogiem twarzą w twarz, można powiedzieć oko w oko, i nie bać się tego. Bo przed nami są jeszcze piękne, jak to się mówi, przestrzenie, piękna przyszłość. Nie tylko Ziemia jest dla nas stworzona, ale i jeszcze inne wymiary, inne przestrzenie gdzieś tam w kosmosie i tam jest właściwie nasza ojczyzna. Ale mamy jeszcze przez jakiś czas pobyć na Ziemi.
No oczywiście po przyjściu w paruzji Jezusa Chrystusa na ziemię będzie jeszcze jakiś symboliczny czas, może to tysiącletnie królestwo nie w znaczeniu dosłownym, ale jakieś symboliczne królestwo na ziemi, gdzie ma królować miłość Boga, pokój i sprawiedliwość i dzieci Boże bez demonicznych istot, które do tej pory nam tą ziemię zagarniały, no i z nas uczyniły sobie niewolników. Ale tej niewoli już nie będzie, kiedy Jezus wróci. I tylko z Jezusem jesteśmy wolni i autonomiczni. Innej autonomii być nie może, bo nie pozwolą nam na to. Bez Boga nie istnieje autonomia. Bez Boga nie ma wolności przede wszystkim. Ale prawdziwego Boga. Ja nie mówię o jakichś tam religiach i tak dalej. Ja mówię o prawdziwym Bogu, który nas stworzył, który nas posadził na tej ziemi, dał nam jakiś cel, ale niektórzy ten cel i to wszystko pozmieniali, no i człowieka zagarnęli, jego wolność. No i kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego, przede wszystkim dużo pokoju, nadziei, miłości. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Także niech Pan Jezus będzie pochwalony w naszych sercach. Chwała i cześć Jezusowi.